Dzisiaj zapraszamy Państwa do wsi Świecichowo, która leży w województwie pomorskim w powiecie słupskim w gminie Damnica, a panie z koła gospodyń wiejskich w Świecichowie pokażą, jak przygotować pierogi ruskie.
No więc tak, do pierogów ruskich potrzebujemy przygotować farsz z ziemniaków, sera i cebulki oraz ciasto. Ciasto składa się z mąki pszennej, do której dodajemy sól, około dwóch, trzech łyżek na dwa kilo mąki. Do tego dodajemy wodę ciepłą, po to, żeby sparzyć mąkę. Zaczynamy wyrabiać ciasto. I ciasto już będzie takie związłe. Wyrzucimy sobie na stolnicę i wtedy będziemy dorabiać, do, wyrabiać ciasto. Pani Ewciu, może Pani dolać mi wody? Teraz do ciasta dolejemy oleju. Dzięki olejowi pierożki nie będą nam się sklejały podczas gotowania i potem podczas tak już. Okay. I ciasto jest już gotowe.
Rozgniatamy, dodajemy cebulki podsmażonej na patelni. Na oko, jak kto lubi. Jak ktoś lubi słone, no to niech leci wieliczka <laughs> pieprzu. Ja oczywiście zawsze daję na oko. No i majeranku, żeby podkręcić smak. No i teraz wyrabiamy nasz farsz. Już mamy gotowy, zatem możemy zacząć lepić nasze pierożki mniamniusie. <laughs> Może być.
Wycinamy placuszki i w te placuszki będziemy wkładać farsz na pierogi. Jesteś w klasie. I kształtujemy sobie pierożka. Zlepiamy wszystko dokładnie dwa razy i według uznania możemy zrobić sobie wzorek.
I może też być bez wzorku.
Ładnie ściskamy, dobrze, żeby się w, w gotowaniu nie
Pomału.
A jak mam je?
rozkleiły.
Jak chcesz.
I teraz tak, ciach, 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 ciach i już.
O.
No więc tak, do wody gotującej się, osolonej, z dodatkiem oleju do, e, wrzucamy pierożki. Pierożki się gotują, e, tak, e, muszą wypłynąć i od czasu, e, gdy one wypłyną na powierzchnię, gotują się dwie trzy minuty.
Tak prezentują się nasze pierogi z temperamentem.